Cześć. Ten odcinek będzie mało podróżniczy, ale wybierzemy się w podróż w naszą przeszłość. A mianowicie zbliżają się Martyny urodziny, więc postanowiliśmy sobie zrobić taki prezent, że zamówimy sobie test D N A i dowiemy się, skąd pochodzą nasi przodkowie. Wybraliśmy jeden z najpopularniejszych testów w internecie. Zamówienie ich trwało tyle samo, co każde inne zakupy w internecie. I teraz czekamy. Nasze testy dotarły po tygodniu, takie dwie paczuszki. Więc zaraz zobaczymy, co jest w środku. Podekscytowana.
<laughs> Będę podekscytowana, jak przyjdą wyniki.
Przez ostatni tydzień czekając na te testy, e, oglądaliśmy jakieś filmiki, różne reakcje ludzi właśnie e, na wyniki. Także jest to bardzo ciekawe.
W środku jest ulotka
Hmm.
z informacjami, jak aktywować ten zestaw i jak e, napluć. Okej.
Że najpierw trzeba aktywować zestaw, zanim się go użyje. Też nie wiem, czy to robi taką różnicę, ale zróbmy to zatem.
Jest torebka. Pojemnik na ślinę. A to co to jest? Aha, pudełko, żeby odesłać, okej.
Chyba nie można jeść, pić, palić ani żuć gumy trzydzieści minut przed oddaniem śliny. Także musimy... Ile tego?
Do czarnej kreski.
Ale dno jest tutaj, to nie jest tak dużo, to nie jest tyle. To jest gdzieś tyle tylko. Tu gdzie jest kod kreskowy, to nie jest tam, nie jest puste. To co? Plujemy. Co? I teraz to do ustabilizowania D N A w ślinie nakręcamy na tubkę.
Okej.
Okay. I gdzie to teraz idzie? Do Dublina. Czyli znowu czekamy.
Od sześciu do ośmiu tygodni będziemy czekać na wyniki.
Cześć, minęło pięć tygodni i mamy już nasze wyniki. Martyna już zna swoje. Ja jeszcze nie patrzyłem.
Tak, ja dostałam wczoraj, Michał dostał dzisiaj, chociaż wysyłaliśmy w ten sam dzień nasze próbki. Eee, no i ja nie mogłam się już doczekać, więc wczoraj zerknęłam sobie na swoje, więc już nie będzie to dla mnie zaskoczeniem, gdy odczytam wam teraz e, mój wynik. Ale Michał będzie czytał dopiero swoje wyniki po raz pierwszy, więc
Będę szczerze zaskoczony.
może będzie zaskoczony, może nie. Moje wyniki są następujące. siedemdziesiąt osiem procent Europa Wschodnia i Rosja. Jest to podzielone na takie bardziej wyszczególnione obszary, mianowicie Czechy, Słowacja, Polska i Litwa. A to, uwaga, jest jeszcze podzielone na jeszcze bardziej szczegółowy obszar, mianowicie Małopolskę i Świętokrzyskie, i Małopolskę i Tatry. Dalej jest dziewiętnaście procent Baltics, czyli Bałtowie, czyli Litwa, Łotwa, Estonia. I dalej mamy Germanic Europe, co jest wyszczególnione dokładnie jako Niemcy i Austria. No i ostatnia, co jest dla mnie największą chyba zagadką w tym wszystkim, to jeden procent pochodzenie żydowskie. Jednak trzeba zwrócić uwagę na to, że te trzy ostatnie wyniki, czyli Bałtowie, Germanic Europe i European Jewish, są tak napra- dotyczą tak naprawdę moich przodków sprzed około pięciuset do tysiąca lat, więc to są naprawdę moi dalecy przodkowie. Natomiast moi przodkowie sprzed pięćdziesięciu do trzystu lat około to są właśnie ci pochodzący głównie z Małopolski i Świętokrzyskiego, a także z Czech, z Czech, Słowacji, Polski i Litwy. Warto jednak wspomnieć, że mm, tak naprawdę te wyniki nie są do końca dokładne, co raczej jest no, można, oczywiste, można się domyślić, że nie są one w stu procentach dokładne. I tutaj um, Ancestry zaznacza, że w moim, na, na przykład w moim wyniku siedemdziesiąt osiem procent pochodzenia y, wschodnioeuropejskiego i rosyjskiego. Tak naprawdę ten wynik może być inny, może być, y, wahać się pomiędzy siedemdziesiąt siedem a dziewięćdziesiąt trzy procent. I podobnie jest też z pochodzeniem Baltics. Tutaj jest dziewiętnaście procent, jednak tak naprawdę może to być równie dobrze siedem lub dwadzieścia siedem procent.
Natomiast co do jednego procenta pochodzenia żydowskiego, to tak naprawdę nie jest to też w stu procentach pewne, że ja w ogóle mam coś w sobie z Żydówki, ponieważ y, może to być równie dobrze zero procent lub dwa procent. A teraz pora na Michała. To będzie jego pierwszy raz, gdy czyta swoje wyniki badań y, genetycznych y, na pochodzenie etniczne. Ja wczoraj sprawdziłam swoje po raz pierwszy i było to dla mnie dość emocjonujące przeżycie. Zobaczymy, jak zareaguje y, drugi vagabond.
Okej. Ha!
O! <laughs> No czytaj, czytaj.
Ho! Dobra, czyli jestem, jestem bardziej europejski, wschodnioeuropejski niż ty. Mam osiemdziesiąt trzy procent. Yy, w tym też Czechy, Słowacja, Polska, Litwa, Pomorze. Tak. Yy, sześć procent Germanina. pięć procent Szweda. cztery procent Bałtów. I dwa procent Bałkanów. <laughs> Wiedziałaś to.
Ja wiedziałam, wiedziałam. Wiedziałam, że Michał ma coś z bałkańskiego w sobie. Wiedziałam po prostu.
Tak.
Wczoraj to mówiłam nawet.
No, wiedzieliśmy to już od paru lat. Tak.
Tak, tylko, tylko czy jest jakaś dokładna lokalizacja?
Podejrzewaliśmy, podejrzewaliśmy. Sprawdźmy to.
Bośnia, Hercegowina, Bułgaria, Chorwacja, Montene- Czarnogóra, Macedonia, Rumunia, Serbia.
Bośnia, Hercegowina, Serbia. No to już trochę dalej. To... Tu jest najbardziej, jest tutaj.
Ty masz ten gen właśnie, ten gen, ta cera, te oczy i tak, to jest właśnie to.
Tak było.
No ale Szwed?
No dobra, no to co tu mamy z tych Germańców? No sześć procent, no co tu dużo. sześć procent Germanii. pięć procent Szweda.
A może jeszcze weź sobie przybliż na Polskę i na to właśnie, co jest takie najbliższe obecnym czasom, tak.
To? Że bałkańskie geny mnie nie dziwią. To podejrzewaliśmy od jakiegoś czasu już.
Ale dlaczego?
Ale szwedzkie...
Dlaczego podejrzewałeś ty? Bo ja dlatego ze względu na twój wygląd.
No to też mi tak za-, zaimplikowałaś właśnie w ten sposób.
A, i za, ze względu na zamiłowanie do słońca.
Zacząłem o tym myśleć. <laughs> Tak, nie ma problemu z ciepłymi miejscami. Nie, dobra, to zabrzmiało źle. No tak podejrzewaliśmy, że mam trochę południowej krwi.
I nie bez przyczyny twoja obrączka jest też yy, z częścią południową, a moja z północą.
Półkulą południową, tak. <clears throat> Ale Szweda się nie spodziewałem. Dobra, to chyba tyle. Jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Subskrybujcie.
Chętnie odpowiemy na wszystkie pytania dotyczące tego testu, który wykonaliśmy i do zobaczenia niebawem.
Bye.
Cześć!
Czyli tak podsumowując, jestem bałkańskim wikingiem.